Cześć, ja nazywam się Bartosz Andruszko. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, daj łapkę, zasubskrybuj ten kanał i wpadaj tu więcej po wiedzę na temat motywacji, rozwoju osobistego, sprzedaży online, ale także kryptowalut i wszystkiego, co pozwoli Ci po prostu lepiej funkcjonować w życiu, zyskać pewność siebie i każdego dnia być choć ciutkę lepszy, a jeżeli będziesz codziennie lepszy, to za 2-3 lata może się okazać, że będziesz po prostu ekstra gościem. W dzisiejszym filmie chciałbym Ci pokazać raz, dwa, trzy, cztery, 5 książek, które mówią o rozwoju osobistym. Jeżeli chociaż w części przeczytasz tą książkę, ale w taki sposób, że notujesz i wykorzystujesz tą wiedzę do działania, bo wiedza sama w sobie nic ci nie da. Jeżeli nie będziesz jej konsekwentnie stosował, próbował, to lepiej nawet nie czytaj, bo tylko sobie jakiś mętlik w głowie zrobisz, będziesz, jak to mówią, głupio mądry i będziesz innych pouczał, a sam nie będziesz niczego tak naprawdę wiedział, ponieważ nie przetrawiłeś w życiu tej wiedzy. Pierwsza książka, tu kolejność nie ma znaczenia, to jest NLP. Są to techniki rozwoju osobistego, które pomagają uczyć o sobie, uczyć siebie i motywować się właśnie poprzez rozwój osobisty. Tu tylko Ci powiem, jakie są tytuły, jak ludzie postępują, czyli świadomość i podświadomość, myślenie subiektywne i obiektywne, realizacja swoich pragnień, wiedzieć, czego się naprawdę chce, jak zdobyć przyjaciół i oddziaływać na innych, techniki komunikacji, nadawanie sensu własnemu światu, zmienianie swojego świata, potęga języka i wiele, wiele jeszcze innych tematów. NLP w 21 dni. Druga książka, trochę mówiąca o pieniądzach, trochę o kryptowalutach, to jest standard Bitcoina. Myślałem na samym początku, że to są czyste techniki takie traderskie, mówiące o kryptowalutach, ale tak naprawdę kryptowaluty tutaj są tylko liźnięte, a książka ta opisuje pieniądze, jak przenoszą w czasie wartość, jak w ogóle wynaleziono pieniądze, czy może nie wynaleziono, tylko wprowadzono od jakichś tam czasów starodawnych po obecne i czym w tym wszystkim właśnie jest Bitcoin i kryptowaluty. Trzecia książka, najgrubsza, ale czyta się ją naprawdę fajnie, to jest Steve Jobs. To jest gość, który chyba każdy z nas go powinien przynajmniej znać, który wynalazł iPhony i inne nadgryzione jabłka. I jest to historia pokazująca, jak od myśli w głowie, która może urzeczywistnić się poprzez materialne rzeczy, można dokonać wszystkiego, jeżeli się bardzo chce. Jest to książka opisująca jego perypetie także życiowe. Jeden wniosek, który najbardziej dla mnie płynie, że w życiu trzeba czasami wybrać, czy chcesz wieść życie spokojne, rodzinne, czy chcesz się poświęcić dla jakby dobra większego dla ludzi i poświęcić swoje dobro, ponieważ tak samo jak Elon Musk, tak samo jak Steve Jobs, to są ludzie, którzy poświęcili się pracy, poświęcili się misji i nie do końca to jest dobre dla nich, dla jej rodziny, ponieważ no, nie jesteś w stanie poświęcić tyle czasu. On był fajnie, bo był minimalistą, jakby nie obcował ze swoim bogactwem, nie obnosił się z tym, w mieszkaniu miał bardzo skromnie. I to jest też dla mnie fajna myśl, ponieważ pieniądze to jest tylko, łącząc te dwie książki, można stwierdzić, że pieniądze to jest tylko wartość, jaką my sami dajemy pieniądzom. Jeżeli ty będziesz dobrym człowiekiem, jeżeli będziesz robił dobre rzeczy, to pieniądze ci w żaden sposób nie przeszkodzą. Jeżeli natomiast wykorzystasz pieniądze do złych rzeczy, to bez względu na to, czy je będziesz miał, czy nie, to i tak jesteś złym człowiekiem. Ty możesz, jeżeli jesteś dobrym człowiekiem, zarobić pieniądze, zarobić mnóstwo pieniędzy i po prostu dzielić się z nimi, dawać na fundacje, fundować jakieś boiska, robić po prostu dobre rzeczy z nimi. Decyzja należy do ciebie, czy chcesz mieć pieniądze i co z nimi robić. Następna książka to jest Bogaty, biedny ojciec. Krążą mity, czy to jest fikcja literacka, czy nie, ale to nie ma znaczenia. To tylko pokazuje, w jaki sposób powinniśmy patrzeć na pieniądze. Co to są aktywa, co to są pasywa, co to są inwestycje, oszczędności, ale w taki prosty, jakby można powiedzieć, opowiadający sposób. Tutaj nie nauczysz się jakichś dziwnych wzorów matematycznych, tylko pokażę ci, nawet jeżeli jesteś właśnie ojcem, matką i masz dzieci, to pokażę ci, w jaki sposób powinieneś swoje dzieci wychowywać. Nie poprzez dawanie im pieniędzy, można powiedzieć, za nic, tylko poprzez kreowanie ich wyobraźni o pieniądzach, naukę zarabiania pieniędzy i praca i rozwój nie powinien do końca być związany z pieniędzmi. Powinieneś budzić pasję, powinieneś uczyć życia w społeczeństwie, a jeżeli będziesz miał pasję, będziesz realizował tę pasję, to pieniądze same się pojawią. I co najważniejsze, powinniśmy rozluźniać aktywa od pasyw. Na przykład aktywem nie jest nasze mieszkanie, nie jest nasz dom. Aktywa to coś, co pracuje na nas. Jeżeli, no to jest takie, można powiedzieć, małe aktywo, masz konto oszczędnościowe, na których masz na przykład 100 tysięcy i masz to na 8%, no to to jest aktywo, ponieważ będzie to w jakiś sposób na ciebie pracowało. Wiadomo, że inflacja w większości zeżre te twoje oszczędności, no ale jest to jakieś aktywo. Aktywem jest na przykład garaż, który kupujesz i wynajmujesz, mieszkanie, które wynajmujesz, jakieś obligacje, akcje, czy kryptowaluty, jeżeli dobrze nimi zarządzasz i nie jest to porada inwestycyjna w żaden sposób. A aktywem na przykład nie jest, tak jak mówiłem, samochód, jeżeli go nie wynajmujesz gdzieś tam zarobkowo, dom, mieszkanie, to buty, ubrania to nie są aktywa. Musimy właśnie nauczyć się zadbać o przepływ pieniądza w naszym domu, w naszej firmie i nauczyć się, żeby najpierw zarabiać i inwestować, a dopiero później wydawać, a nie zapożyczać się i ciągle żyć w długach. Ostatnia książka, dla mnie najważniejsza, to moja książka, którą napisałem sam, wydałem sam. Może nie do końca jakoś dbam o sprzedaż tej książki, ponieważ największym osiągnięciem dla mnie, takim otworzeniem się na świat i rozwój było samo napisanie tej książki. Na początku byłem napalony na to, że będę je sprzedawał, zarabiał nie wiadomo ile tysięcy milionów, a tak naprawdę większość rozdałem, część też sprzedałem. Czasami ludzie kupują tę książkę właśnie chcąc rozwijać się, oglądając mój kanał na YouTubie. Może to jest jakaś forma podziękowania za tą darmową wiedzę, którą dzielę się na swoim kanale, na swoich social mediach. A dla mnie jest to największe dokonanie, ponieważ zawarłem tam całą swoją wiedzę, całą swoją motywację, wiedzę z książek, wiedzę z życia, cały mój ten okres, który naprawdę mnie rozwinął, czyli siatkówka, którą uprawiałem no, większość mojego życia, można powiedzieć, najpierw jakieś tam pływania, judo, a później sama siatkówka. Już nawet nie wiem, ile to lat było, wydaje mi się, że ponad 20. I to jest moja esencja tej nauki życiowej, ponieważ podróże kształcą, ale dopiero takie, w których bierzesz jakąś nauczkę, bierzesz jakieś konsekwencje z tego wszystkiego, wygrane, porażki, kontuzje. Trzeba było się z tych wszystkich rzeczy podnieść i dalej iść, nawet popłakać, jeżeli przegraliśmy mecz, który kończył sezon i znowu musiałeś za parę miesięcy wznawiać treningi, ciężko pracować i dbać o to, żeby być coraz lepszy jako ty, jako drużyna i znowu spróbować być kimś i wygrać jakiś tytuł. Udało nam się wygrać wicemistrzostwo Polski juniorów, później grałem w seniorach. Wychodziło mi to bardzo fajnie, dostawałem nagrody, przechodziłem do następnych klubów i niestety największą moją porażką siatkarską była kontuzja, która wyeliminowała mnie w momencie, kiedy tak naprawdę moja kariera gdzieś tam się rozwijała i miałem przechodzić do mocnych klubów i zarabiać duże pieniądze, ale nic straconego, poznałem wtedy żonę, założyłem rodzinę wspólnie z żoną, mamy wspaniałe córy i jestem tu, gdzie jestem, czyli dzielę się z Tobą wiedzą na temat rozwoju osobistego, motywacji i to jest dla mnie zachęcające i motywujące zarazem. Dlatego to jest najlepsza moja książka dla mnie samego. Polecam, jeżeli masz ochotę jakby dostać, kupić bateryjkę motywacyjną, to jest naprawdę fajna książka. Także Te książki to jest parę kilo dobrej wiedzy. Jeżeli masz ochotę którąś z nich kupić, to naprawdę warto. Polecam. Możesz zobaczyć, w jaki sposób traktuję swoje książki, zaznaczając najważniejsze fragmenty, a później one trafiają do specjalnego notesu, gdzie przepisuję to, żeby moja głowa zapamiętała to jak najlepiej. Myślę, że na dzisiaj i tak było treściwie. Dziękuję Wam za poświęcony czas.